Witamy Was serdecznie. Dzisiaj poopowiadamy sobie troszeczkę na temat warzyw, jakie warzywa wybierać, które będą dla nas odpowiednie w tym sezonie. Najważniejsza rzecz, pamiętajcie, że warzywa powinny być świeże, powinny być z naszego, z naszej strefy klimatycznej.
Tak, bo <clears throat> sezonowość warzyw jest nam bardzo potrzebna do realizowania naszej kuchni gotowania według pięciu przemian. Bo też dlatego w tej kuchni według pięciu przemian uczymy takiego korzystania z roślin, z całego pożywienia, które nas otacza, w taki sposób świadomy. Ponieważ każde z tych warzyw ma jakąś konkretną termikę. I ono też sezonowo pojawia się blisko nas, rośnie. W naszym, w naszym sezonie, tym właśnie późnej wiosny rosną już szparagi, już botwinka.
Mhm. A skoro się pojawiają, to znaczy, że są w danym okresie nam potrzebne z jakiegoś powodu.
I tak, z jakiego to powodu? Właśnie tu nam tłumaczy to wiedza o tej termice tych warzyw i o tym, do czego, w jaki sposób kieruje energię, w jaki sposób wpływa na narządy wewnętrzne w naszym organizmie.
Mhm.
I jak to jest ze szparagami?
Szparagi mają taką naturę nawilżającą, ochładzającą i kierują energię do płuc.
Mhm.
W związku z tym szparagi doskonale nawilżają płuca. Czyli jeżeli ktoś ma suchość płuc, suchy, przewlekły kaszel, to właśnie takie szparagi bardzo korzystnie będą działały, ale nie tylko na płuca, ponieważ płuca e, rozsyłają e, nawilżenie po całej skórze, to dzięki szparagom możemy nawilżyć całą naszą skórę.
Zupka szparagowa. Tak.
Dlatego jest to sezon, zauważcie, po zimie, gdzie często były problemy właśnie z wysuszoną skórą.
Z suchością.
Teraz możemy o to zadbać i tą skórę nawilżyć. Także wybierajcie szparagi, możecie wybierać białe szparagi. Białe szparagi bardziej będą związane z płucami, bo z elementem metalu <clears throat> kolor biały jest związany.
Zielone. Tak.
Zielone bardziej będą związane z wątrobą, natomiast yy, jest to sezon, należy spożywać zupę szparagową, gotować szparagi, yy, wykonywać sałatki ze szparagów, ale teraz one rosną i teraz jest sezon na to, żeby te szparagi jeść.
Sałatki ze szparagami najróżniejsze. Myślę, że mało kto ma takie zapędy, żeby zamrozić sobie szparagi i spożywać je cały rok. Ale mamy takie zapędy, żeby mrozić inne warzywa i spożywać je właśnie przez cały rok. I tutaj też bym się zatrzymała właśnie na tej kwestii i powiedziała, że to, co jest ważne w gotowaniu według pięciu przemian i w tej kuchni połączonej ze zdrowiem, z myśleniem, jak wzmacniać człowieka, to to byśmy zawsze korzystali ze świeżych warzyw I zawsze zastanawiali się, co w danym czasie mogło wyrosnąć dla nas, by nam mogło służyć.
Moja mama zaprawia białe szparagi w słoiki
Zaprawiane w słoiki?
i korzystamy z nich cały rok. I, w, i wtedy, jeżeli występuje to ta suchość skóry, suchość płuc, to korzystamy z tych szparagów, natomiast są one zaprawione w słoiki yy, i nie są mrożone.
Super. Co jest ważne, nie są mrożone.
To jest bardzo istotna różnica.
Mrożenie warzyw to jest to, o czym, co podkreślamy, kiedy uczymy Was gotowania w tym systemie, w tym myśleniu energetyki pożywienia. Mrożenie powoduje ubywanie, jakby zabieranie energii chi. I na tej energii chi chciałybyśmy się tutaj też zatrzymać, bo właśnie dlatego chcemy sięgać po jak najbardziej świeże i jak najmniej przetworzone warzywa w codziennej diecie.
Dokładnie. Warzywo będzie miało chi, czyli tą energię, wtedy, kiedy będzie rosło odpowiednio długo na ziemi, na gruncie, będzie miało odpowiednią ilość słońca i będzie miało małą ilość dodatków, czyli mam na myśli pestycydów.
Tak? Pestycydów, ale też tych y, pobudzaczy wzrostu. Tak? Wszystko, co pobudza wzrost, przyspiesza jakby wzrost rośliny i powoduje, że ona tej energii w pełni nie może zbudować.
Tak. Mhm.
Więc jeżeli macie niedobór energii, czujecie się słabi i zmęczeni, musicie zacząć myśleć, że pożywienie, które miałoby wzmocnić waszą energię, musi być jak najbardziej naturalne, zawierać jak najwięcej tego chi, które jest potrzebne waszemu ciału.
Dlaczego to jest tak ważne? Pojawią się za chwilę truskawki, już się pojawiają w sklepach. Natomiast pytanie jest, czy takie truskawki mają chi?
Właśnie, truskawki są bardzo alergizujące, tym bardziej alergizujące nie tylko jako owoc, bo na przykład w medycynie świętej Hildegardy truskawki należą do trucizn kuchennych, jednych z, jednej z czterech trucizn.
Mhm.
Wiemy, że ze względu na zawartość tych pesteczek bardzo często wywołują alergię. Według Hildegardy one po prostu powodowały powstawanie czarnej żółci, czyli tego soku, który jest najmniej pożądany, taki właśnie niezdrowy. A w medycynie chińskiej wiemy, że powoduje zaśluzowanie taka truskawka.
Dokładnie. Natomiast co jest jeszcze istotne, że patrząc teraz jeszcze na dietetykę zachodnią, możemy zwrócić uwagę na to, że często występuje alergia na truskawki nie dlatego, że sama truskawka alergizuje, ale dlatego, że są bardzo mocno opryskane, mają dużo pestycydów.
Tak, tak.
Także należy zwrócić na to uwagę i może okazać się, że dobrej jakości truskawki, czyli takie, które w medycynie chińskiej mają dużo chi, nie będą alergizowały, a te, które właśnie są silnie opryskane, będą.
To jest drugi problem. Mhm.
Dlatego zwracajcie uwagę na jakość produktu, bo to jakość produktu decyduje o naszym zdrowiu, o tym, czy będziemy mieć odpowiednią ilość chi według medycyny chińskiej, czy witamin i minerałów według dietetyki zachodniej.
Tak. To jest bardzo istotne. Ja jeszcze bym się zatrzymała też na kwestii takiej związanej, że nie ma pożywienia, które byłoby niezdrowe.
Bo hasło niezdrowe jest trochę przereklamowane. My skupiamy się na tym, że musimy odkryć, który z tych produktów, które nas otacza, które spożywamy, nie służy nam. Czyli może być zdrowym dla kogoś, dla przyjaciela, dla kogoś z rodziny, ale może być niezdrowe dla nas.
Mhm.
I w tym znaczeniu o niezdrowym jedzeniu, właśnie takim, kiedy badamy nietolerancję pokarmów, kiedy sprawdzamy, co nam służy, kiedy to obserwujemy na co dzień, po czym się dobrze czujemy, a po czym się nie czujemy dobrze, to jest właśnie ta, to wsłuchiwanie się w siebie i ta praktyka, do której Was zachęcamy, byście zwracali uwagę i wsłuchiwali się, obserwowali przyrodę i siebie.
Mhm. I jeszcze parę słów o botwince. Pamiętajcie, pojawia się teraz botwinka, czyli takie młode buraczki.
Uwielbiam zupę z botwinki.
Yy, gotujcie zupę z botwinki, wykorzystujcie liście, które poprzez, dokładnie, które dzięki temu, że są zielone, będą wpływały na wątrobę.
Oby były jak najświeższe też. Mhm.
Buraczki czerwone będą wpływały na waszą krew, czyli dzięki takiej botwince możecie, możecie odżywić krew wątroby według medycyny chińskiej, możecie wpłynąć na układ krążenia, możecie zwiększyć ilość żelaza w organizmie, także wykorzystuje, wykorzystujcie to, co daje nam sezonowość.
Tak jest.
Zapraszamy.
I natura o tej porze roku i o każdej porze roku zawsze przychodzi nam z pomocą. Obserwujcie ją i zapraszamy do polubienia naszych filmików, zapraszamy do tego, byście je udostępniali swoim znajomym i przyjaciołom i zapraszamy do tego, byście przychodzili na nasze warsztaty gotowania według pięciu przemian, które poprowadzi dla Was Magdalena Lubiewska. Tylko teraz, bo kolejne już w kolejnym sezonie. Pamiętajcie, że zawsze czekamy na Was z najlepszą ofertą edukacyjną, a w tych vlogach dzielimy się tym, co jest ważne dla Was na co dzień. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Zapraszamy do oglądania naszych poprzednich odcinków i subskrybowania naszego kanału Orkiszowe Pola. Jeżeli masz chwilę czasu, zapraszamy na naszą stronę orkiszowe pola kropka p l, gdzie znajdziesz wszelkie informacje o edukacji, jaką prowadzimy dla Was. Wśród nich webinary. Zapraszamy do naszego sklepu Orkiszowe Pola Online, gdzie możesz kupić potrzebne Ci do gotowania i zdrowego odżywiania produkty.